Jedziemy dalej. Włączę jakąś spawarkę, jakiś pastuch, burza. I te zakłócenia będą jeszcze wyższe. Tu jest 0, tu było maskowanie 2, a okaże się, że maskowanie 3. Trzeba włączyć długość tych dźwięków. Tak z tą postacią rysowałem, bo będzie słychać trzaski przy maskowaniu 2. Będzie nie da się pracować. I dlatego, żeby wykorzystać na maksa, ile da rady, jak głęboko, na ile pozwolą te warunki tych zakłóceń, na ile da rady zmaskować, jak najmniej. Ja maskuję zawsze 2 altera, Argo staram się nawet NE maskować na 0, jeżeli zawsze daję najniższy i dopiero sprawdzam. Jeżeli da rady mniej dać, daję maskowanie niższe, bo im niższe maskowanie, o, tu jest 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Im niżej maskujemy, tym głębiej schodzimy. Ale tutaj nie mieszajmy do tego, oczywiście tu mówimy o kanale dynamicznym. W częstotliwości przedziale powiedzmy, no, od srebra powiedzmy 6 kHz nawet do 15 czy 18,8, zależy jaki wykrywacz ma. Staram się mówić ogólnie, bo na statyku wiadomo, żeby nie słyszeć trzasków różnych, maskowanie powiedzmy od 4 w górę, bo nie interesują nas na programie statycznym małe przedmioty. Po to używamy programu statycznego, który jest dużo głębszy od dynamicznego, żeby znajdować wielkie przedmioty, skrzynię pełną skarbów. Ale jeżeli mamy w miarę czysty teren, to możemy ten zasięg z maskowania wykorzystać, plus dołożyć, jak ja to nazywam, 4x4 w ciężkim terenie. Jest gałąź, kępa trawy, kamień jakiś gdzieś bokiem trzeba. Możemy dołożyć do tego tryb statyczny. Mamy większy zasięg i po prostu domachać, albo co zrobić? Zebrać grunt nogą, ręką, a jak nie, to saperką. I wtedy zaczynamy stąd, to nam się dokłada, mamy większy zasięg. Ale gdyby nie ten tryb statyczny, nie usłyszelibyśmy go. Czyli wykorzystanie statyki plus dynamiki daje nam dodatkową moc, jak w samochodzie, do pokonania danego terenu trudnego. Ja to nazywam tak w uproszczeniu 4x4.
Dynamik plus statyk. Wiemy, gdzie podkopać, zejdziemy niżej, odezwie nam się sygnał z dynamika. A maskowanie, mam nadzieję, że wystarczająco dobrze wytłumaczyłem, bo te zakłócenia, trzaski mają też jakąś tam wysokość, jak postać, która jest blisko albo bardzo daleko. Im zakłócenia od nas dalej, tym wiadomo są mniejsze, aż w pewnej odległości giną całkowicie. I możemy wykorzystać maskowanie jak najniżej. Ja zazwyczaj chodzę na maskowaniu 2. Jeżeli coś wyjdzie konkretnego, warunki pozwolą, daję maskowanie 1. Jeśli się zbiera wszystkie duże przedmioty, nie ma zakłóceń w eterze, tak jak gwar, huk w mieście, można do tego to przyrównać, tylko wieczorem cisza, spokój, to da się usłyszeć rano jakiegoś ptaszka, który gdzieś tam ćwierka, a ginie w szumie i gwarze miasta w dzień. Tak samo jest z tym maskowaniem. Na ile warunki nam pozwolą, na tyle możemy zmaskować dźwięk. Maskowanie, czyli puszczanie danej długości fal przez głośnik. Jeśli ktoś nie zrozumiał, nakręcimy jeszcze raz film, wytłumaczymy tyle razy, ile będzie to konieczne. Bo to jest film dla Was, tak żebyście byli zadowoleni. Mam nadzieję, że w miarę wytłumaczyłem. Staram się tłumaczyć prosto, mało technicznie, jak najprościej, jak z postacią. Blisko postać, długi dźwięk. Dalej postać, krótszy dźwięk. Jeszcze dalej, króciutki dźwięk. Tak samo z monetami, tak samo z maskowaniem. Na 6 nie widać, na 5 widać, na 5 nie widać, na 4 widać, na 4 nie widać, głębiej na 3 widać, na 3 nie widać, na 2 część widać, jeszcze głębiej na 3 nie, na 2 nie, ale na 1 widać, a tu na 1 też nie mamy jeszcze dźwięku, ale na 0 bez żadnego maskowania widać. Ale tak jak mówiłem, zakłócenia w eterze. Jeśli wychodzą poza długość tego dźwięku maskowania, będziemy słyszeć trzaski. I musimy, jeżeli chcemy cokolwiek znaleźć i żeby praca była miła i przyjemna, podnosimy maskowanie. W jednym miejscu na 3, w innym miejscu może być na 0. Bo będzie tak bardzo mało, że będzie tylko delikatne cyknięcia słychać i wykrywać da się na 0. A nieraz jest tak, że da rady na 1 i słychać gdzieś tam cyk, cyk, gdzie nam nie zakłóca tak pracy, takie pojedyncze cyknięcia. Możemy wtedy poprawić i domachać, aha, zakłócenie z zewnątrz.
Także dziękuję bardzo i do usłyszenia.